Witam wszystkich. Dziś powiemy sobie co nieco o filozofii, tak jak zapowiadałam w ostatnim odcinku. Zatem powiemy sobie, czym jest filozofia, czy jest ona tożsama z rozwojem duchowym, czy może jego przeciwieństwem, czy może też dopełnieniem rozwoju duchowego, czy pytania egzystencjalne są potrzebne w naszym rozwoju duchowym, czy stawianie pytań egzystencjalnych jest potrzebne w naszym, naszym rozwoju duchowym. Zatem czy filozofia może być um, pomocna dla naszego rozwoju duchowego, czy, ta, czy też może go hamować. No i oczywiście jak postrzegamy filozofię, natomiast jak powinniśmy ją postrzegać również, tak? Mm, Okej. Okay. Zatem zacznijmy sobie od tego, czym jest filozofia. Filozofia jest to nic innego jak stawianie sobie egzystencjalnych pytań, tak, i rozważanie na ich temat. Zatem jest to tak zwane teoretyzowanie, analiza, tak, umysłowa. Zatem filozofia wywodzi się z umysłu e, przede wszystkim, ponieważ jest to e, jakby proces myślowy, e, analityczny, stawianie teorii, tak, czyli rozważania na tematy y, trudne, na tematy dotyczące naszego istnienia, czyli rozumienia świata, nas samych. Um, tak więc takie trudne, palące kwestie, na które de facto nie mamy odpowiedzi. Tak więc y, pytania y, głębsze, bym tak powiedziała, jeśli chodzi o naturę rzeczy. Tak? Y, zatem y, tak, tym jest filozofia. Zatem czy filozofia jest tożsama z rozwojem duchowym? I pamiętajmy teraz tak. Jeśli chodzi o filozofię, jeżeli rozważamy, bo pamiętajmy, że rozważania i podawanie teorii, gdybanie tak zwane na temat, na tematy takie egzystencjalne, to jest również poddawanie ich krytyce. Zatem de facto jest to niejako otwarta kwestia. Dlatego też filozofowie często nie mają opinii, a nawet jeżeli je mają, no to oczywiście nie są one na tyle silne. No, oni są w stanie teoretyzować i, i mieć wiele, że tak powiem, różnych teorii na dane tematy, z tym, że często niestety jest tak, że, że bardziej hołdują jednej niż drugiej, bo to normalne. Zanim do tego podejdę, to powiem tak, że jako, że już powiedziałam, że filozofia to rozważania na tematy egzystencjalne, to jest to nic innego jak um, umysłowe, że tak powiem, myślenie, czyli, czyli to, to jest po prostu bycie w umyśle, w myśleniu, analizach, tak? Zatem jeżeli filozofia wywodzi się z myślenia, jeżeli filozofia wywodzi się z umysłowych rozważań, nie jest ona tożsama z rozwojem duchowym i nie może być, ponieważ pamiętajmy, że rozwój duchowy i w ogóle praktyka duchowa zupełnie nie ma nic wspólnego z myśleniem, z rozważaniem tylko i wyłącznie umysłowym, ponieważ z punktu widzenia duchowości wiemy, iż nie otrzymamy odpowiedzi na głębokie kwestie z umysłu, ponieważ nasz umysł jest zbyt ograniczony. Zatem Jak widzimy, filozofia de facto jest przeciwieństwem rozwoju duchowego. Zatem też i nie dopełnia w żaden sposób rozwoju duchowego, ponieważ kiedy rozwijamy się duchowo, to przede wszystkim pomimo gromadzenia jakiejś wiedzy, a pamiętajmy, to jest gromadzenie wiedzy, a nie teoretyzowanie, zatem kiedy, kiedy gromadzimy pewną wiedzę i wprowadzamy naszą praktykę do naszego codziennego życia, aby te odpowiedzi otrzymać na palące kwestie, to jest zupełnie co innego niż teoretyzowanie filozofii, tak, na te, na te palące kwestie, tematy i już udzielanie pewnych umysłowych odpowiedzi, które są poddane w wątpliwość, ponieważ nigdy ich nie zweryfikujemy, ponieważ no jak zweryfikować nasze umysłowe rozważania umysłem? Zatem tej odpowiedzi nie otrzymamy. Dlatego też tutaj siedzimy jedynie w umyśle, w rozważaniach, analizach naszego, naszego właśnie umysłu i nie jesteśmy w stanie otrzymać odpowiedzi, ponieważ de facto umysł nie jest w stanie im nam dać, ich nam dać, no niby są odpowiedzi, tylko że takie ze znakiem zapytania, tak? Zatem kompletnie nie jesteśmy niczego pewni i nie jesteśmy w stanie niczego potwierdzić. Dlatego filozofia, a rozwój duchowy, praktyka duchowa stoją zupełnie na przeciwnych e, biegunach. Dlatego też również filozofia nie jest dopełnieniem <laughs> rozwoju duchowego. No ale dobra, jeżeli zatem em, mówimy, że stawianie sobie egzystencjalnych pytań to jest, bo zapewne to słyszeliście, to jest oznaka inteligencji, a jeżeli jesteśmy inteligentni, to jesteśmy gotowi, ażeby zgłębiać, tak? Ażeby zgłębiać siebie, ażeby poznać, ażeby zacząć się rozwijać. I tak jest. Więc pamiętajmy, że kiedy zaczynamy się rozwijać, to każdy z nas zadaje pytania egzystencjalne. Zatem możemy powiedzieć, no to czy nie jest to dopełnieniem? Czy filozofia nie jest dopełnieniem rozwoju? No nie, ponieważ zadawanie sobie pytań egzystencjalnych to jeszcze nie jest teoretyzowanie, to jeszcze nie jest rozważanie na ich temat. Każdy z nas em, wpada w tę pułapkę na początku, to jest normalne. Jeżeli sobie zadajemy pytanie egzystencjalne, kim jestem, dokąd zmierzam, czy istnieje życie po śmierci, o co w tym wszystkim chodzi, czym jest świat, czym jesteśmy my i tak dalej. I każdy z nas sobie zadaje to pytanie, jeżeli zaczynamy się rozwijać. To jest naturalne. Zatem chcemy uzyskać odpowiedź z umysłu. To też jest naturalne, ponieważ nie, jest, nie wiemy, jak inaczej do tego podejść. Nie, nie znamy innej drogi. Zatem zaczynamy od umysłu. Zawsze najpierw polegamy na umyśle. E, nie na praktyce, której jeszcze nie znamy. Zatem de facto zaczynamy od tego. Czyli w pewnym sensie zaczynamy trochę filozofować, tak? Bo zaczynamy rozważać, zaczynamy próbować teoretyzować. Ale tutaj y, zaczyna się um, tak zwany wybór ścieżki. Jeżeli jesteśmy na tyle gotowi, żeby się rozwijać, to zauważamy, że teoretyzując i rozważając nie uzyskujemy żadnej odpowiedzi.
Że cały czas tkwimy w naszych wyobrażeniach umysłu. Zatem nadal to nas nie cieszy, nie cieszy, nic nam to nie daje. Cały czas czujemy się puści, cały czas czujemy, że to nie to, tak? Zatem w tym momencie albo zostajemy w, w, w tej filozofii, tak? I zagłębiamy się w filozofię, jesteśmy filozofami, czyli tylko teoretyzujemy i zostajemy w cierpieniu, w, w braku odpowiedzi, w braku poszukiwań, bo tak naprawdę poszukiwania umysłowe nie są poszukiwaniami. To jest tylko teoretyzowanie, to jest tylko i wyłącznie myślenie, proces myślowy, który nas zwodzi, jak wiemy, ponieważ umysł niestety, czyli część umysłu ty, typu ego, jest w stanie tylko i wyłącznie nas zwodzić. Zatem tak naprawdę, jeżeli bardzo chcemy się rozwijać, to idziemy w praktykę, czyli chcemy poznać te odpowiedzi, ale kiedy zadajemy pytania, nie zaczynamy sobie wyobrażać odpowiedzi, a po prostu chcemy naprawdę doświadczyć odpowiedzi, doświadczyć prawdy bez angażowania umysłu. Zatem zaczynamy medytację, życie w uważności, tak? Jeżeli zbieramy jakąś wiedzę, no to po to, ażeby móc zweryfikować to wszystko poprzez praktykę. Ale nie teoretyzujemy, nie analizujemy, nie filozofujemy, ponieważ filozofując możemy ugrzęznąć w teoriach myślowych i możemy im uwierzyć, uwierzyć w nasz umysł, na, w propozycję naszego umysłu. Zatem wtedy się nie rozwiniemy, nie pójdziemy dalej, nie zgłębimy, nie doświadczymy, ponieważ proces myślowy odciąga nas od bycia w tu i teraz, proces myślowy odciąga nas od rzeczywistości i od badania rzeczywistości takiej, jaka ona jest. Zatem tak naprawdę de facto filozofia jest przeciwieństwem rozwoju duchowego. Niestety. Jakkolwiek by nie powiedzieć, że filozofowie są inteligentnymi ludźmi, e, zadają inteligentne pytania i, i chcą te odpowiedzi uzyskać, to jednak, jednak zostają niestety na teoretyzowaniu. Tam zostają, nie idą dalej. Więc w tym momencie, jeżeli chcecie iść dalej i uzyskać odpowiedzi i naprawdę poznać naturę rzeczy, to musicie iść w praktykę, nie w filozofię. I teraz filozofia, jeżeli wywodzi się z umysłu, no bo oczywiście opiera się na rozważaniach umysłowych, tak? Na teoretyzowaniu i, i tak dalej, na gdybaniu, na, na jakichś analizach, tak? Krytyce i tak dalej, czyli ocenie tak zwanej i na, na wyobrażeniach, to, to jest nic innego jak ego. <clears throat> I teraz tak, w tym momencie to ego zadaje te pytania, już nie wasze wnętrze, a ego podłapuje te pytania i chce umysłowej odpowiedzi po to tylko, ażeby czuć się lepiej, żeby czuć się większe, żeby czuć, że ma większą kontrolę nad wszystkim tym, co jest. Chce znać odpowiedzi, ponieważ chce mieć kontrolę. Tak więc w filozofii jest tak, że chcesz kontroli, tak? Chcesz dowiedzieć się wszystkiego <clears throat> na poziomie swojego umysłu, ażeby mieć kontrolę nad wszystkim. Umysł lubi kontrolować.
Zatem e, często też to teoretyzowanie i rozważanie są bardzo, bardzo fascynujące dla ego, ponieważ to tajemnica, tak? To tajemnica, to jest wszystko takie fascynujące. Tam, kiedy zaczynacie wyobrażać sobie pewne odpowiedzi, pewne teorie, jest ich mnogo, tak? Czyli jest ich wiele i to jest bardzo ekscytujące, tak? To jest takie niecodzienne, możecie sobie wymyślić wszystko, możecie w to uwierzyć e, i tak dalej. Tak więc ego bardzo lubi wyobrażenia i bardzo lubi Was trzymać w wyobrażeniach. Zatem to ego to, to robi, że cały czas w tej filozofii, w tych rozważaniach pozostajecie, że cały czas jesteście w procesie myślowym. Wtedy ego czuje się dobrze, czuje, że ma kontrolę, ponieważ cały czas myślicie. Cały czas jednak wierzycie temu umysłowi, co Wam mówi, tak? Więc czujecie tożsamość, która wzrasta, wzrasta Wasza tożsamość, wasze, wasze poczucie własnej inteligencji, tak? <clears throat> Poczucie tego, że wiecie coraz więcej, że chcecie zgłębiać. Oczywiście, że wewnątrz będziecie czuli ten fałsz, tą pustkę, to cierpienie, ponieważ nie będziecie w stanie w ogóle znaleźć tej odpowiedzi, będziecie szukać i szukać. Tak więc tutaj będziecie bardzo chcieli czegoś, coś znaleźć i naprawdę poczuć prawdę, doświadczyć prawdy, ale tam ego będzie Was odciągać i będzie cały czas Wam e, tworzyć różnorakie teorie i będzie ciągle Was wciągać w grę rozważań, w grę analiz, e, w grę, nie, e, w grę um, teoretycznych odpowiedzi, które de facto wiecie, że nie są potwierdzone i nie są w ogóle do potwierdzenia. Zatem będziecie cierpieć nadal, ponieważ będziecie wiedzieć w głębi, że to Wam nic nie da. Tak więc niestety, ale filozofia nie jest tożsama z rozwojem zupełnie, zupełnie. Ona wywodzi się z, z umysłu. Wprawdzie tak naprawdę może te, te pytania egzystencjalne na początku powstają właśnie z głębokiego, nawet nie może, tylko na pewno, z głębokich sfer już tam, tak? Ale niestety ego szybko to podłapuje i i, i jakby wciąga Was w pułapkę um, umysłowego podejścia do tego, czyli tak naprawdę w sferę, w sferę koncepcji, tak? Pewnych koncepcji. Zatem tak naprawdę jesteście uwięzieni wtedy i nie jesteście w stanie poznać odpowiedzi, bo sami sobie de facto zamykacie te drzwi. Tak więc tak to wygląda. Natomiast praktyka to nie jest ocenianie, to nie jest rozważanie, to nie jest, to nie jest żadne myślenie, żaden proces myślowy, to nie jest w ogóle w żaden sposób ani teoretyzowanie, nic innego. Kompletnie nie wyobrażacie sobie, jakie są odpowiedzi. Nie, nie jesteście sobie w stanie tego wyobrazić, ponieważ jesteście poza umysłem. Kiedy praktykujecie, kiedy medytujecie, jesteście w tu i teraz, to wy doświadczacie po prostu tego, co jest. Takie, yy, takie jakim to jest. Zatem tak naprawdę poznajecie odpowiedzi namacalnie.
I wcale nie, wasz umysł nie próbuje Wam narzucić żadnych koncepcji, ponieważ na tyle jesteście świadomi, że wasz umysł nie jest w stanie tego zrobić. Dlatego to, w jaką, jaką drogą pójdziecie, czy w filozofię, czyli rozważania umysłowe, czyli niestety drogą ego, ponieważ to ego Was będzie mamiło koncepcjami i pewnymi gdybaniami em, na temat odpowiedzi odnośnie tych egzystencjalnych pytań i nigdy Wam to teoretyzowanie i rozważanie nie da żadnej pociechy, nigdy Was nie wypełni, e, nigdy nie sprawi, że poczujecie się pełni i jedni z wszystkim, dlatego że będziecie nadal w umyśle, niezależnie jak inteligentne są te pytania, niezależnie jak inteligentne są te rozważania, nadal są niestety zafałszowane przez umysł, przez Wasze ego. Zatem jedynie w praktyce, kiedy jesteście w rozwoju duchowym, kiedy tak naprawdę nie oceniacie, kiedy nie teoretyzujecie, kiedy nie chcecie gotowych odpowiedzi w ogóle, że tak powiem, z umysłu płynących, tylko wiecie, że musicie po prostu bezpośrednio doświadczać, to te odpowiedzi zostaną Wam dane, ale będą namacalne, będą potwierdzone przez Was samych, doświadczone. Więc wtedy dopiero dojdziecie tam, gdzie właśnie potrzebujecie. Czego tak naprawdę potrzebujecie, to to jest tam, właśnie w tej praktyce, w tu i teraz. Zatem filozofia niestety e, nijak się ma do rozwoju, zupełnie. Chociaż może być to mylące, bo zaczyna się od pytań filo- filozoficznych, czyli egzystencjalnych i to jest całkiem w porządku. Natomiast te, bo to pytania jakby ciągną nas dalej, ale pamiętajcie, to czy pójdziecie w stronę praktyki, czy te pytania nie staną, nie, nie pozostaną tylko pytaniami, które chcecie odkryć, na które chcecie odkryć odpowiedź, tylko zaczniecie z tych pytań jakby już całą e, machinę, m, że tak powiem, myślenia i analiz e, tworzyć, to to już jest niestety w, od Was zależne i możecie tutaj właśnie wpaść w pułapkę rozważań, czyli wpaść w pułapkę filozofii. Okej. Zatem jak postrzegamy często filozofię? Często filozofię właśnie postrzegamy jako coś głębszego, coś mądrego, ponieważ są stawiane mądre pytania, ponieważ rozważamy, tak, jakieś tam e, teoretyczne, że tak powiem, odpowiedzi, tak więc możemy uznać, że to jest bardzo mądre, tak, że płynie z filozofii mądrość i tak została przez ludzi, że tak powiem, e, tak była zawsze i jest postrzegana. Natomiast niestety, chociaż e, umiejętność poddawania w wątpliwość, umiejętność e, pewnych rozważań i um, i w ogóle stawiania sobie pytań egzystencjalnych to jest oznaką inteligencji, to jeszcze nie jest to mądrością, e, ponieważ niestety cały czas jesteście w procesie umysłowym. Zatem tak naprawdę Sztuką jest i tak naprawdę prawdziwym rozwojem jest, ażeby z pytań egzystencjalnych nie uruchamiać machiny filozofii, czyli rozważań, ażeby pójść w drogę praktyki, czyli namacalnego poznania. Zatem pytanie egzystencjalne super, to jest bardzo inteligentne i musi się pojawić. Zatem wszyscy, którzy filozofują, y, oczywiście są inteligentni i y, zaczynają z bardzo dobrego poziomu, ale niestety ego później wciąga ich w rozważania i tutaj już jest pułapka. Zatem, ażebyście nie wpadli w pułapkę, musicie wiedzieć, czym to jest i czym to grozi. Zatem to nie będzie, filozofia nie będzie Wam, e, że tak powiem, pomagała w rozwoju. Czyli Wasze rozważania nie będą pomagały w rozwoju, wręcz przeciwnie, będą zaburzały Wasz rozwój. Dlaczego hamowały? Ponieważ zamiast praktykować, zamiast być w tu i teraz, Wy będziecie w procesie umysłowym, czyli de facto w wyobrażeniach na temat rzeczywistości. A pamiętajcie, że nasz umysł jest ograniczony, nie jest w stanie e, e, żadnych odpowiedzi znaleźć na palące e, te głębsze kwestie i nie jest w stanie, że tak powiem, e, e, naprawdę e, namacalnie tego zbadać, ponieważ um, umysł jest zafałszowany, tak? Poprzez ego. Ego fałszuje wszystko, ego wymyśla, ego stwarza wyobrażenia i sprawia również, że ci, którzy rozważają, ci, którzy snują jakieś teorie, przywiązują się do nich i e, de facto wybierają, która im bardziej pasuje, więc tutaj już jest to opinia, tak? Tutaj już jest ocena, zatem w tym momencie już wkrada się coraz więcej zafałszowania. Wtedy będzie bardzo Was ciągnęło do tego, ażeby jak najbardziej poznać odpowiedzi, będziecie rozważać, rozważać i rozważać w nieskończoność, analizować, natomiast w ogóle nie zaczniecie praktykować, kompletnie nie będziecie wiedzieć, że praktyka i bycie w tu i teraz i wyłączenie myślenia to jest właśnie ta droga, <laughs> którą krocząc uzyskacie odpowiedzi. Zatem filozofia nie pomoże Wam w rozwoju duchowym. Oczywiście od pytań egzystencjalnych trzeba zacząć, więc tak niejako tutaj jest punkt wspólny. Niestety później się to rozgałęzia. I to, którą drogą pójdziecie, to zdefiniuje to, czy będziecie cierpieć, czy poznacie prawdę, czy, czy, yy, czy w końcu wyjdziecie ponad dualizm, czy jednak zostaniecie w swoim ego. I tak to wygląda, w swoim zafałszowaniu, tak? W zafałszowaniu rzeczywistości. Zatem yy, tak to wygląda. No więc jak powinniśmy postrzegać filozofię? No cóż, <laughs> filozofia powstała dlatego, ponieważ ludzie mieli palącą potrzebę, żeby dowiedzieć się, kim są, na czym to wszystko polega. I to jest bardzo fajny objaw i to jest bardzo potrzebna rzecz. Zatem filozofia powstała w bardzo, że tak powiem, dobrych intencjach, tak? Ale niestety te osoby nie wiedziały, co dalej z tym zrobić. Stawiały pytania palące z wnętrza, ale nie wiedziały, co z tym zrobić, więc zaczęły analizować umysłem, ponieważ myślały, że umysłem dojdą do prawdy, ponieważ bazowały na swojej inteligencji umysłowej, inteligencji, intelekcie właściwie bym powiedziała bardziej, na swojej wiedzy.
No i oczywiście na inteligencji w pewien sposób też, bo jeżeli potrafili rozważać, potrafili poddawać wątpliwość, to już widać pewną dozę inteligencji. Zatem oni na tym bazowali. Bazowali na swoim umyśle, bazowali na tym, że wiedzieli, że potrafią, że tak powiem, więcej niż inni, tak, rozważać i chcą poznać. Bardzo ich to paliło, ale niestety szli już w taką troszeczkę gorszą stronę, tak? Czyli pytania wstawiali bardzo fajnie, ale szli gdzie indziej, szli w ego, szli w rozważania, szli cały czas w proces myślowy, a nie w rzeczywisty świat, a nie w bycie w tu i teraz. I tak właśnie stworzyła się filozofia. Zatem, zatem tak naprawdę... Zatem tak naprawdę jak powinniśmy ją postrzegać? Jako e, niestety proces myślowy, jako pułapkę na drodze rozwoju. Oczywiście e, z perspektywy zen nic nie jest ani dobre, ani złe. Jest tylko świadome lub nieświadome, a z jeszcze głębszej perspektywy ani to, ani to. <laughs> Jest, wszystko jest takie, jakie jest. Nie ma żadnej oceny. Ale tak więc nie możemy powiedzieć, że filozofia jest zła lub jest dobra. Ani taka, ani taka. Z tym, że pamiętajcie, że filozofia może, jeżeli stawiacie pytania egzystencjalne, a potem chcecie zweryfikować to praktyką, to te rozważania, rozważania, nie rozważania, przepraszam, te pytania filozoficzne Wam mogą się przydać i na pewno się przydadzą, bo zawsze tak jest. Kiedy zaczynamy pytać, to zaczynamy szukać. Ale jeżeli pytając zaczynamy już w procesach myślowych jedynie trwać, to wtedy filozofia staje się pułapką. Zatem e, tak więc już filozofowanie, już totalnie tkwienie w filozofii niestety musimy postrzegać jako przeszkodę w naszym, w naszej drodze rozwoju. Chyba że jedynie postrzegamy filozofię jako zadawanie pytań i później już idziemy w praktykę duchową. W tym momencie oczywiście ten aspekt filozofii, czyli stawianie sobie pytań, jest korzystny. Tak więc tak to wygląda i tak to powiem. No i chyba to wszystko. Zatem nic nie jest dobre ani złe. Jest tylko nieświadomość lub świadomość i tak naprawdę em, to, to my wybieramy ścieżkę i to my wybieramy to, czy chcemy tkwić w naszym umyśle, czy chcemy wyjść już troszeczkę ponad i naprawdę poznać rzeczy takim, jakie są, a nie e, zaburzać e, całą rzeczywistość poprzez nasze wyobrażenia. Pamiętajcie, że właśnie te rozważania filozoficzne są naszymi wyobrażeniami de facto, ponieważ płyną z umysłu, niestety. Zatem ego tutaj ma duże pole do popisu, może kontrolować, może narzucać Wam pewne koncepcje, e, może przywiązywać was, was do pewnych koncepcji i wtedy to już nie jest obiektywne. Ponadto umysł nie jest w stanie przewidzieć, jak jest naprawdę, ponieważ umysł jest ograniczony, zatem odpowiedzi na pytania są na tyle niewyobrażalne dla umysłu, że jedynie wnętrzem możecie poznać prawdziwą odpowiedź. Nigdy umysł Wam tego nie da, on nigdy nie zrozumie prawdziwej odpowiedzi. Dlatego filozofia, pytania filozoficzne, egzystencjalne są bardzo potrzebne do rozpoczęcia rozwoju i zawsze się pojawiają. Zawsze też wpadamy na początku w pułapkę i rozważamy, ponieważ myślimy, że umysłem dojdziemy do, do odpowiedzi, ale potem Jeżeli jesteśmy naprawdę gotowi do rozwoju i jeżeli naprawdę jesteśmy czujni, żeby nie wpaść w pułapkę rozważań, to wtedy zauważamy, że, nie, że w ten sposób nie otrzymamy odpowiedzi, że musimy iść w inną stronę, w stronę praktyki, w stronę namacalną, bycia w tu i teraz, bycia w uważnym świecie, bycia po prostu poza konceptualnym myśleniem, poza rozważaniami. Zatem musicie mieć tego świadomość. Okej. No i to chyba wszystko, zatem nie będę tego wydłużać, zwłaszcza że moje filmy często są bardzo długie, a myślę, że temat chyba wyczerpałam i myślę, że to wystarczy. Jeżeli czegoś nie wiecie, chcielibyście o coś dopytać, no to oczywiście komentujcie, pytajcie w, pod filmem. Zatem no, to myślę, że wszystko, wszystko na dziś. Następnym razem powiemy sobie co nieco o czasie. Zatem powiemy sobie, czym jest czas, jak postrzegamy czas tutaj w dualnym świecie i jak postrzega czas zen, czyli ogólnie jak, jak post- powinniśmy postrzegać czas i jak wygląda czas z perspektywy duchowej, mm, tak, czy w ogóle czas, mm, czy w ogóle czas istnieje, tak, Przede wszystkim w tym dualnym świecie i, i w tym głębszym, że tak powiem, z tej głębszej perspektywy, czy czas może, że tak powiem, jak w ogóle powinniśmy postrzegać czas i tak naprawdę, czy może czas przyczynić się do, do naszego wzrostu duchowego, czy też go zaburzyć, te nasze postrzeganie czasu oczywiście, czy może być korzystny w naszym codziennym życiu, czyli w dualnym świecie, tak, czy też nie. Jak w ogóle powinniśmy postrzegać koncepcję czasu, a jak postrzegamy najczęściej, czy w ogóle istnieje z perspektywy duchowej, tak bym to powiedziała. Mam nadzieję, że niezbyt chaotycznie to powiedziałam, ale, ale w następnym odcinku się przekonacie, wszystko to, co ma być, to będzie, więc, więc myślę, że <laughs> tam nie będzie problemu. Okej, no to to wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli podobał Wam się filmik lub kanał, to oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, pytajcie, podawajcie tematy do filmików, które chcielibyście, abym nagrała i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!